To jaka jest różnica między ryzykiem, które jest zbudowane na emocjach, a ryzykiem, które jest zbudowane na poczuciu sensu? No bo ryzyko, które jest zbudowane na emocjach, na chwilowej euforii, jest prostackie w samym założeniu. Ono może być turbo niebezpieczne. Jeżeli ponosimy ryzyko i ponosimy to ryzyko świadomie, to się do niego przygotowujemy i wtedy to nie jest prostackie, to nie jest nielogiczne, tylko to jest element naszego obszaru rozwojowego. No my wtedy po prostu faktycznie dotykamy tych obszarów, których normalnie byśmy nie dotknęli, ale to powoduje to, że jesteśmy mocniejsi. Dla przykładu, mieliśmy ostatnio spotkanie absolwentów w chacie pod Rysami i 40 osób weszło z nami na szczyt na wschód słońca. 40 osób w zimie i tak dalej. My do tego się bardzo długo przygotowywaliśmy. Wojtek poszedł sprawdzić teren. Ja pilnowałem grupy. Robert z tyłu miał radio i pilnował, czy wszyscy są odpowiednio przygotowani, czy mamy odpowiednią dynamikę przejścia. Jak były trudności, zabezpieczaliśmy te trudności przejścia. Z odpowiednim wyprzedzeniem wiele rzeczy było sprawdzone, grupa była sprawdzona. Stop! Jeżeli to cię zaciekawiło, to wejdź na nasz kanał Siły Specjalne w Biznesie, żeby obejrzeć cały odcinek i odkryć swój potencjał.